O, hej kochani, z tej strony Yuna oraz
T H.
A więc moi drodzy, występujemy tutaj dla Was dzisiaj specjalnie, pokazując nasze piękne buźki, sylwetki i tak dalej, bo mamy dla Was niezwykle ważną wiadomość do przekazania. E, Jak pewnie niektórzy z Was mogli zauważyć na YouTubie, os- ostatnio wstawiłam filmik, który miał promować właśnie pomaganie w czasie świąt i ogółem akcje charytatywne i datki na, szczere, na cele szczytne. I tak okazało się, że naprawdę odzew był bardzo duży. Dostałam od Was wiele wspaniałych i poruszających moje serce komentarzy. I to było nawet dość krótko, bo zaledwie kilka minut. Pod filmikiem już było kilka komentarzy. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin było ich naprawdę dużo. Miałam spory spam, ale bardzo naprawdę się cieszę z tego powodu. Się po prostu chyba rozpłakałam. Ale to po prostu było piękne z Waszej strony. No i tak narodził się pewien pomysł, aby jeszcze bardziej wspomóc osoby potrzebujące na święta. I wymyśliłyśmy razem z T H i ze wszystkimi fanduberkami, cosplayerkami oraz osobami ogółem zajmującymi się pracą na YouTubie, że zrobimy świąteczną wyprzedaż mang. Polega to, moi drodzy, na tym po prostu, że wraz ze wszystkimi zebrałam takie nasze starsze mangi, których już nie używamy lub czytamy i już po prostu ich nie potrzebujemy. I zamiast je sprzedawać, czy po prostu a-, sprawić, aby się kurzyły czy coś, chcemy je Wam jakoś je sprzedać, zachęcić do tego, za oczywiście cenę o wiele niższą niż normalnie. I wszystkie pieniądze, które uzbieramy w ten sposób, pójdą na właśnie cele charytatywne, które właśnie Wy będziecie mogli wybrać, bo, y, kiedy już właśnie zakończy się sprzedaż, podam Wam kilka propozycji, na co m-, moglibyśmy je przeznaczyć i tak samo od Was też będę chciała te propozycje. No i wszyscy razem ogłosimy, jaka będzie decyzja, aby właśnie była między nami współpraca. No i oczywiście mangi są w nienaruszalnym stanie, bo jak wiadomo, czyta się zwykle raz i potem się nam kurzą. No i łącznie zebrałam ze swoimi przyjaciółmi i ze wszystkimi, y, fanduberami i innymi około czterdziestu sztuk. Są to zarówno całe serie, jak i pojedyncze sztuki. Czasem nawet nie są po kolei. Ale no, liczy się, że się udało. Także na przykład, y, normalnie manga w sklepie kosztuje około dwadzieścia złotych i jest to całkowicie nowa, zapakowana w folii i tak dalej. Na przykład u nas choćby jest piąty s-, tom Spice and Wolf i on normalnie kosztuje dwadzieścia, a na przykład u mnie możecie go nabyć za piętnaście, nawet za jeszcze niżej, bo jeżeli by się okazało, że na przykład ktoś z Was nie zgadza się z taką ceną, to na końcu filmiku pojawi się mój e-mail <clears throat> I kontakt. Także jestem także otwarta na negocjacje. Chodzi po prostu o to, aby jak najwięcej sprzedać, aby uzyskać jak najwięcej pieniędzy i aby w jak największym stopniu właśnie wspomóc osoby potrzebujące.
I być dobrym człowiekiem.
Tak, a zwłaszcza po prostu, aby nieść tą radość. Bo jak oczywiście wiecie, mamy wielkie serca, a zwłaszcza, że jest to moim zdaniem świetny pomysł, ponieważ my coś dajemy od siebie, wy też także na tym możecie skorzystać, bo na święta mamy w-, wiele różnych zachcianek, zwłaszcza otaku.
I być dobrym człowiekiem.
Już jesteśmy dobrymi ludźmi, tak? Ty nie!
Wcale, wcale nie, spokojnie.
Ym, no i oczywiście mamy wiele zachcianek na święta. Na przykład otaku oczywiście manga, chcą coś tak, tak właśnie to nabyć. I też zwykle może coś zrobić, że rodzice sądzą, że jest to za drogie, a nabywając na przykład to u nas, macie to za pół ceny, wysyłka jest, y, koszty też są, mm, znaczy koszty się ustali też tak, także ten. Ale tak czy siak jest u nas o wiele taniej i także pieniądze, które, które wy w to zainwestujecie i nie idą na byle co, tylko na bardzo ważne cele. Także w sumie następuje symbioza, bo każdy z nas korzysta z tego. My mamy z tego tylko czystą satysfakcję, a wy macie z tego świetne mangi znanych, y, autorów w nienaruszalnym stanie. No i a ludzie potrzebujący mają po prostu z tego zysk. Oprócz właśnie tych czterdziestu mang, to mam jeszcze klasyk z osiemdziesiątego ósmego roku, tak? E, Vampire Hunter D. To jest, y, film, który pójdzie chyba za około dwadzieścia złotych, bo no teraz wszędzie prak-, praktycznie jest możliwość, y, obejrzenia czy coś, ale to jest oryginalna płyta i jest tylko wersja japońska i polska. Także wiecie, to jest już kurde coś. I chciałam was po prostu zachęcić do tego, abyście wspomogli tą akcję, bo no po prostu już nie wiem, jak inaczej możemy coś zrobić, a jest po prostu już taki problem, że wiele osób z YouTube'a czy ogółem ludzi właśnie teraz choruje na znieczulicę po prostu, zwłaszcza młodzież szkolna i też nawet już najmłodsi nie chcą wspomagać właśnie innych osób, a jeżeli tak dalej pójdzie, to faktycznie no nie będzie dobrze. A z racji, jak już wam wiele razy powtarzałam, że otaku mają wielkie serca, to pomożemy sobie nawzajem, no i pomożemy faktycznie osobom, które na to zasługują, aby otrzymać te pieniądze. Także mój kontakt i ceny każdej z mang oraz filmu będą podane w opisie. Będą one udostępnione na różnych fanpage'ach cosplayerów, fanduberów. Także również możecie tam je znaleźć. I ogółem też ta akcja jakby ogarnęła cały YouTube, bo też na przykład dużo znanych osobistości ze strefy fandubbingu, jak już wam mówiłam, typu Miadella Cross czy Sami Miku, nawet Neko Takei, właśnie wspomagały tą akcję i nadal wspomagają. Z cosplayerek na przykład Katsu i Miko Black Neko są nasze kochane cosplayerki, które Właśnie też zgodziły się pomóc. No i oczywiście recenzenci typu Spychu i wielu jeszcze innych dobrych serduszek, które się zgodziły, wiele fejmów. Po prostu także im większy będzie odzew, tym większa jest szansa, że faktycznie nam się uda to sprzedać i będzie po prostu licz-, prawdziwy sukces. Także kochani, więcej informacji znajdziecie też na moim fanpage'u, na ich stronkach, na YouTubie. I każdy z Was, kto właśnie kupi choćby jedną z tych mang, czy nawet ten film, otrzyma ode mnie specjalny list właśnie z podziękowaniami. Yy, rys-, właśnie ilustrację do tego mm, wykona Majka Rogo Art. No, trze-, trzeba kurczę robić promo, także no po prostu, ale to będzie list napisany ode mnie, od serca, podpisany i faktycznie wypływający właśnie z naj-, najszczerszych moich, ym, czeluści dobroci. Naprawdę nie wiem, co jeszcze Wam mogę za to zaoferować, po prostu zachęcić Was do tej pomocy, bo naprawdę to jest świetna sprawa i też jest duża organizacja, dużo osób w to włożyło pracy, także no zachęcam naprawdę. T H, wykaż swoje dobre chęci.
Zachęcam i polecam.
A teraz, moi drodzy, jeszcze na samo zakończenie T H, dla takiego już rozweselenia tego, zaśpiewa Wam coś na żywo. Yaoistka.
Nie wiem, czy będzie to coś super żywego, ale będzie coś e, a propos właśnie tej pomocy, e, która zazwyczaj nam się właśnie e, włącza podczas takiego e, okresu, okresu świątecznego, więc enjoy czy coś. Kiedy zima stuka w okno, kiedy mróz już liście połknął, kiedy wiatr ze śniegiem tańczy, właśnie wtedy, właśnie wtedy jest taki wieczór, który cieszy wszystkich. Jest taki wieczór, wieczór wigilijny. Dla mnie, dla ciebie, kiedy świat jest bliski, jest taki wieczór, wieczór wigilijny.
Sądzę, kochani, że już nie musimy nic mówić i po prostu mówię Wam o Yasumi i zachęcam gorąco.
Trzymajcie się ciepło.
Wesołych świąt!